Daniel Magical wrócił do niezawodnego dojenia widzów z pieniędzy. Chodzi dokładnie o live'y typu nocne spanie, które polegają na wysyłaniu donate'ów dźwiękowych, co w praktyce polega na tym, że widzowie zapewniają streamerom nieprzespane noce kosztem kilkuset złotych. Magical był mega zadowolony ze swojego pomysłu, gdyż plan się udał i kasa leciała, jednak jego partnerka już trochę mniej. Z racji na to, że mieszkają w kawalerce, to nie miała gdzie się udać spać i była zmuszona do nocy dwa metry od głośników. Dzięki reakcji dziewczyny widzowie byli jeszcze bardziej chętni do wysyłania pieniędzy, a sam Daniel nie przejął się zbyt tym, że dziewczyna ma już chyba dość i powtarza, że jest zmęczona.
Jezu, jestem taka zmęczona, w ogóle która jest godzina?
Chcesz miśki? Druga w nocy.
O, druga w nocy.
Chcesz mi się na sen, czy nie?
No tak.
Ale pocieszył ją tym, że kolejnego dnia będzie gwiazdą TikToka.
Będziesz gwiazdą będziesz jutro na TikToku.
Jak już jesteśmy przy temacie Magicala, to musimy poruszyć bardzo ciekawy wątek. Jego była dziewczyna, czyli Nikita, na swoje socjale wrzuciła ciekawy wpis. Mianowicie dziewczyna przypomina widzom, że Daniel ma zakaz sądowy publikowania treści w internecie. A co by nie gadać, transmisje na żywo są w jakimś stopniu publikacją. Jak się okazuje, sądowy zakaz obowiązuje jeszcze trzy lata i teraz pojawia się pytanie, czy Magical świadomie łamie prawo, czy właśnie po to jest mu potrzebna nowa dziewczyna Natalia, bo chyba da się to prawnie obejść, rejestrując wszystko na dziewczynę i oficjalnie Daniel może powiedzieć, że występuje wyłącznie w roli gościa na kanałach. W dniu wczorajszym odbył się mocny live u Boxdela, gdzie wystąpiło w luj twórców, mniej lub bardziej znanych. Boxdel podczas transmisji spytany o sytuację z jego kontem bankowym po zatrzymaniu i cyk, jak się okazuje, Boxdel potwierdza medialne głosy o tym, że konta ludzi zamieszanych w loterię zostały zablokowane. Dodaje również, że znowu zaczął liczyć pieniądze.
Cały hajs w ogóle nie masz dostępu do kont? Żadnych?
No nie mam właśnie.
Na, a, na, a Revoluta miałeś na przykład? Tak ciekawości.
Nie, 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 nie.
Na Revoluta blokują czy nie? A, no dobra, nie na, nie na żywo, dobra. Bo ciekawi mnie to, bo...
Tematyczne to jest, no ale wiesz, no. To też fajnie uczy pokory, nie?
Tak.
Teraz liczę pieniądze, nie?
Znowu, jakby znowu poczułeś się, jakbyś był biedny od początku, nie?
No teraz, teraz było tak, że wiesz, że...
Bo oni to odblokują dopiero po sprawie, tak? A to może się ciągnąć nawet kilka lat.
Może, no, ale z... za dużo nie mogę o tym mówić, nie? Ale postaramy się zrobić tak, żeby było dobrze, nie?
Ogólnie w przypadku Michała ten problem nie wydaje się być aż tak problematyczny jak w przypadku innych włodarzy federacji, gdyż to z ich kont wypłacane są wypłaty dla zawodników. Jak już jesteśmy przy temacie płacenia zawodnikom, to również na transmisji Boxdela niejaki Camera Boy, czyli chłopak znany z bycia z dziewczyną znaną z bycia byłą Magicala, ujawnił, ile dostał na Clout za swoją walkę. Mity latały, że Clout płaci chore pieniądze, jednak chyba chore pieniądze dostawały ciekawe postacie, bo jak się okazuje, typ co opiera swoje medialne życie na zaczepianiu Magicala, pochwalił się, że za walkę otrzymał marne pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ja rozumiem, że według wielu to dalej fajny pieniądz, ale odejmując od tego podatek, opłaty dla trenera, plus nie wiem, jakaś dieta, to zostaje mu na rękę tyle, ile biorą średnio medialne postacie za wrzucenie storki ze scam bookmacherem.
Ja na przykład nie wiem, czy mogę mówić, ile dostałem.
Tak, możesz, powiedz, że możesz.
W klaucie byłeś, to twoja sprawa, nie?
Powiedz, że możesz.
No, ja,
Możesz, możesz.
Ale luz, bo to i tak...
Tak, już nie ma sprawy.
ja dostałem, stary, tyle siana za walkę, że mi się w ogóle pod, pod względem finansowym to się nie opłacało w
No.
A ile dostałeś?
ogóle.
No ile dostałeś? Mów.
Stary!
No, no pięćdziesiątkę dostałem.
Pięćdziesiątka! No to nie opłaca się. Jak, jak Nikola sama ci
Teraz, no.
Ale, ale to...
generuje takie pieniądze, stary.
Ale pięćdziesiąt koła to i tak dużo pieniędzy.
Na tej samej transmisji Boxdel zapowiada chyba powrót Goats, mianowicie ogłasza nowy projekt, który będzie polegał na randkach gejów. Jak możemy się dowiedzieć, Tazzy będzie w loży szyderców i cały program będzie polegał na tym, że jeden gej będzie miał szybkie randki z innymi, coś podobnego jak było właśnie w Goats. Ale zmieni się loża szyderców. Jak mam być szczery, to według moich podejrzeń Boxdel chce przywrócić do życia medialnego biseksa, żeby w końcu też mógł porandkować i poddymić.
Na dniach robimy y, randki gejów. Y, mocny stream też będzie.
Tych, co u Taziego na chacie byli.
Tak. Ty biznesmen, stary dziad, kurwa.
A, a chcesz, chcesz paść na ten?
Jako gej?
Nie, jako na randki gejów jako lo, na loże, na loże.
Poczujesz się jak u siebie.
Można się pośmiać, możemy sobie pomyśleć, no.
No, bo będzie ten, będzie jeden gej, który szuka swojego chłopaka, no i będzie czterech innych gejów, którzy...
Ale nie wiem, czy ja to przeżyję, no nie wiem, Boxdel, w sumie.
Tak.
Czy ja to przeżyję, kurwa.
Przeżyje.
Teraz będziesz szukał kole, tego kolegę na randkę, ale to dla, ale na nie, ale to będzie dla fejku.
Tego znam. Ale dobra, tego znam, ten u mnie był, ten u mnie był.
A tu panie Labrygas, kurwa.
Ale to dla fejku będzie.
Później, później robimy... Ro, później my robimy ten, y, na samym końcu jak ta osoba wybierze swojego chłopaka już, którego ma ten, <laughs> wiem jak to brzmi, ale muszę to przekazać widzom, wiesz, w takiej normalnej formie, to jedziemy na tą, na randkę ogólną, tak jakby, do jakiejś restauracji, no i z lunety tam fajnie i
To nie będzie na poważnie.
A to fajnie.
ten, nie? Takie fajna randka, nie?
Fajnie, no.
Podkręcać.
Zabawna sytuacja miała miejsce również później podczas trwania tego live'a, jak kamerzysta uchwycił moment, jak Tazzy prawdopodobnie podrywa partnerkę Arka Tańculi.
Tazi, smażysz cholewki do dziewczyny Arka, co?
Eee, no.
Trochę?
Nie ma szans. Zobacz, może ona bardziej do mnie się grzeje delikatnie.
Grzejesz się do niego?
Ja?
No? Grzejesz się czy się nie grzejesz?
Bijemy się o nią, co?
Grzejesz się?
Walka na, walka na fejmie o...
Ktoś może powiedzieć, że pierdolę głupoty, bo przecież nic takiego się nie dzieje na tym nagraniu. Jednak chwilę później okazuje się, że Tańcula odwala angielskie wyjście i znika z imprezy, co może nam nieco sugerować.
Zostało?
Znaczy Arek pojechał, ale ten...
Z dziewczyną czy bez?
Bez... Nią już nie będzie Arka. Ale... No chyba jest ten, się trochę...
No to koniec. Walka na Prime. Na, sorry, nie Fame, ale na Prime walka z Tańculą.
Jak, jak, jak Arek oglądasz, to ten, to dzięki, że byłeś mocno.
I jakiś czas później dochodzi do dość dziwnej sytuacji, gdyż do balującej ekipy podchodzi właściciel lokalu, który ma dość tego, co robią widzowie, mianowicie rozchodzi się o troll oceny na Google, gdzie widzowie dawali jedną gwiazdkę, pisząc, żeby coś posypał chłopakom. Właściciel lokalu wyprasza imprezujących z lokalu, według jednych zbyt mocna reakcja. Jednak z drugiej strony przez tych widzów może ucierpieć cały biznes, bo kto z nas nie sprawdza ocen na Google przed pójściem do jakiegoś lokalu.
Czekajcie chwilę, właśnie dostajemy zajebiste opinie w internecie dzięki temu, że macie pusty stolik. Piszą, żeby wam kreski posypać, bo zasypiacie. Robicie straszne bydło.
Naprawdę, ale, ale to ja ci dam coś przeczytać.
Ale, a,
To są wasi widzowie, którzy w tej chwili zaczynają nam wystawiać zajebiste opinie.
no, no.
Czy, ale, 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 dobra, ale, ale to słuchajcie, dla nas to jest temat.
Ale to teraz będą, wy... nie, nie pan nie pokazuje, bo teraz będą dopiero te. No, no, no.
Dla nas to jest temat, że w goglach nam zapierdalają chujowe opinie. Przeczytać wam? Posyp kreskę. Daj, daj, Dajczman, Dajczer, kto to jest? Bo za chwilę zaśnie, ty jesteś. Piszą, że jesteś naćpany i trzeba dać ci kreskę, bo ćpasz, chłopaki, to jest burgerownia, a nie ćpalnia.
No jasne, ale tutaj...
Ale to sobie porozmawiajcie ze swoimi widzami, bo robicie bydło straszne w tej chwili.
Znaczy my sobie siedzimy, nie?
Chłopaki, ale to są wasze, y, to są...
Ale byku, patrz, ale ty nie rozumiesz tego, że to piszą random, randomowi ludzie.
Ale ja wszystko, ale ja wszystko rozumiem.
Oni mogą, oni mogą zrobić wszystko.
To są ludzie waszego live'a.
Nie, nie, nie,
Nie, nie, nie, chwila.
A tutaj jest burgerownia, gdzie
nie, nie, nie.
Nie, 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 chwila, czekajcie, czekajcie.
się je burgery.
To, to są ludzie randomowi.
Le, nie, nie, niech pan, niech pan nie gada o tym, niech pan nie
Masz i jedziemy. Jedna,
To
gada o tym, serio.
poczekaj chwilę.
może każdy pisać.
Jedna gwiazdka dla tego gówna Anonymous.
Ale, ale oni jeszcze bardziej będą
I tak, i tak
Będzie gorzej, będzie gorzej.
wystawiać.
dalej, ja to rozumiem. Chłopaki, kończymy imprezę.
Dobra, idziemy. Ale, ale was zwierz, ale was...
Nie wiem, kurwa.
Ale to będzie zmielone, stary, tłuste.
Co jest, kurwa?
Dobra, idziemy, chodźcie, chodźcie.
Kurwa!
Jakiś czas temu na kartach Fame podziały się zmiany, mianowicie rozchodzi się o starcie Wojtka Goli z Najmanem. Według wielu od początku ta walka była bez sensu, gdyż wytwarza zero emocji, bo obaj panowie całowali się po dupach. Od początku widzowie liczyli na starcie Najmana, ale z Arturem Binkowskim, gdyż wiedzieli, że to odda na programach. Plus oboje aktualnie umiejętności mają tyle, co Kasjo udziału w Prime, czyli zero. Ale właśnie dzięki ich zerowym umiejętnościom Najman miałby jakieś szanse i tutaj zaczyna się pojawiać furtka do tej walki, gdyż jak się okazuje, następują zmiany w karcie walk. W miejsce Najmana wskakuje Tuszol, a w opisie postu widzimy, że Najman również zawalczy i teraz smaczek w tym wszystkim Artur Binkowski otwarcie mówi, że w sprawie walki dużo się zmieniło i jest bardzo duża szansa, że do takiego starcia dojdzie. Jednak klasyczne zdanie, każdy ma swoją cenę, znowu się sprawdza, gdyż Binek od początku mówił, że nie da walki Najmanowi, ale jak się okazuje, pieniądze mogą zmienić dużo.
Jest szansa, że dojdzie do tej walki.
Szansa jest. I to dobra, bo paróweczka, konfident się coraz bardziej jest skłonny iść na wszystkie moje wymagania. Czysty boks. Nie. Nie w żadnym basenie. Co?
Ja, ja myślę, że powinniśmy to zepchnąć w jedną klamrę i po prostu szykujemy się na walkę.
A? Ta, ta, ta. Marconie, cioski, yy, ta, parówy Najmany, konfidenci. Kto tam jeszcze?
Po serii zatrzymań twórców internetowych, gdzie wpadli do nich agenci C B S, wśród zatrzymanych było dziesięciu twórców. Jednak jak się okazuje, to nie koniec zatrzymań. Szalony reporter na swoje media wrzucił nagranie z monitoringu, na którym widzimy dwóch kalekich agentów. Jeden wygląda, jakby uciekał w oktagonie przed magikiem, natomiast drugi chyba ma tygodniowy detoks od talerzyka. Jak możemy wyczytać, szalony reporter został zatrzymany i deportowany do Tajlandii, gdzie trafi do jednej celi z Robertem Pasutem. Szalonemu grozi nawet dziesięć lat pracy na ulicach Tajlandii w roli Ladyboya. YouTuber został zatrzymany za publiczne obrażanie Marianny Schreiber podczas ich wspólnej konferencji na Umarłem już Clout M M A. Informacje z piątnicy, bo skąd? A tak naprawdę wszystko, co powiedziałem, jest gówno warte, tak samo jak nagranie z jego monitoringu. Od czasu zamknięcia Buddy w sprawie loteryjnej ludzi najbardziej ciekawił temat nagród. Dokładnie mówiąc, wszyscy byli ciekawi, co z ludźmi, którzy wygrali w pechowej dla Buddzie loterii. Z jednej strony, według wielu, nagrody należały się wygranym, natomiast według drugiej strony to chuja się im należało, gdyż również łamali prawo, biorąc udział w nielegalnym procederze. I nic nie było wiadomo aż do teraz, gdzie Fakt postanowił przyjrzeć się bliżej tej sprawie. Fakt skontaktował się z prokuraturą, pytając, co dalej z nagrodami i czy wygrani, na przykład domu w Zakopanym, mogą liczyć na to, że otrzymają te nagrody i dopytują również, kiedy mogą spodziewać się tych nagród. I uwaga! Pani prokurator mówi nam tyle, że nic nam nie mówi, gdyż jak się okazuje, odpowiedź brzmi: Szanowny panie redaktorze, w odpowiedzi na pana zapytanie uprzejmie informuję, iż śledztwo jest w toku, nie jest możliwe na tym etapie udzielanie szczegółowych informacji o planowanych czynnościach. I teraz pojawiają się dwa pytania. Czy nagrody już zostały przebalowane i trzeba jakoś palić głupa, że trwa postępowanie, wygrać na czas? Czy serio nie mogą udzielić informacji w tej sprawie? A szkoda, bo szczerze mówiąc, na miejscu ludzi, którzy wygrali, chciałbym wiedzieć, na czym stoję. Teraz temat, który jest już przeruchany na maksa. Chodzi o temat Xayoo i wiadomości do młodej dziewczyny, o których poinformował Konopski. Spokojnie, nie mam zamiaru go poruszać, bo pewnie już wiecie o nim wszystko. Chciałbym tylko poruszyć temat Ziarniaka, czyli mokrego suchara, który kolejny raz udowodnił, że jest psem na zasięgi i odjebało od sławy. Dla przypomnienia chciałbym tylko dodać, że jak nie każdy może wiedzieć, Suchar zaczynał jako pomocnik Marcina i tak naprawdę Marcin go stworzył w mediach. Ale teraz, jak temat Xayoo jest śmierdzący, to ten jeszcze próbuje go podkopać. Chodzi o to, że spytany o te wiadomości mówi, że dla niego są mega niesmaczne, po czym dodaje, że może jeszcze nie ma kolegi P D F a, ale kto wie, już jest bardzo blisko.
Dla mnie to zachowanie, yy, to zachowanie, te wiadomości były w chuj niesmaczne. Yy, ja jako osoba, która gdzieś, gdzieś tam hejtuje, czy to Pasuta, czy A M G, no to te wiadomości, wiadomo, nie są, nie mają tej skali, ale też są po prostu w podobnym, niefajnym smaku. Z tego, co mi wiadomo, nie mam kolegi pedofila. Z tego, co mi wiadomo. Jeszcze. Póki co. Wszystko się może zmienić. Rok w tą, rok w tamtą i kurwa już, już może być inaczej.
Osobiście nie chcę wypowiadać się na temat Xayoo, bo jest to dość skomplikowana sprawa, ale uważam, że Suchar powinien okazać trochę wdzięczności i nie strzelać w kolana gościa, któremu zawdzięcza bardzo dużo.